Jesteśmy w Orlen Arenie, a tutaj dzisiaj jest piękno, styl, elegancja, taniec sportowy. Turniej FALKON Cup dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zapraszam na spotkanie z uczestnikami tego turnieju i organizatorami. Popatrzcie sami, wygląda to cudownie. Zuzia, jak wam poszło? Przed wami finał, a do tej pory zadowolona z siebie i oczywiście z kolegi?
Myślę, że poszło bardzo dobrze. Jestem zadowolona z siebie. Myślę, ma, myślę, że Kacper też. Było bardzo dużo energii. Wszystko poszło zgodnie z planem.
Słuchaj, jak długo się przygotowaliście do tego tańca, do tego turnieju całego?
To był okres dwóch miesięcy przygotowania do tego turnieju.
Codziennie?
Prawie.
E, czy trema przed finałem jest? Kto się bardziej obawia? Czy Zuzia, czy ty?
Myślę, że Zuzia, ja to jestem bez stresu.
Ja myślę, że Kacper, ja też jestem wyluzowana.
E, czyli finał dla was to już jest zwycięstwem, czy jesteście na tyle ambitni, że chcecie coś tu ugrać?
Myślę, że chcemy.
Zgadzam się.
Na przykład?
Myślę, że jakby udało się podium, to byłby mega duży sukces.
Dobrze, będziemy was oklaskiwać, macie fanów. W czym czujecie się najlepiej, w jakim tańcu?
Ja w Jive'ie.
Ja rumba i jive.
Trening, trening, jeszcze raz trening. Czy patrzysz mu ciągle w oczy, czy jesteś już pewna, że on naprawdę pamięta wszystkie kroki?
Myślę, że pamięta, ale czasami trzeba, trzeba upomnieć.
Halo, zgadza się?
Nie.
A odwrotnie?
Odwrotnie tak jest.
Dobrze, słuchajcie, trzymam kciuki, trzymajcie się. Finał przed wami. A ja zapraszam na kolejnych, oczywiście uczestników i kolejne pary. Bardzo wam serdecznie dziękuję jeszcze raz, Żółwik. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy. Trzymamy kciuki za finał. Po trzech tańcach, po trzech godzinach rywalizacji jest finał. Zadowolona z tego turnieju?
Bardzo zadowolona.
E, liczysz na to, że będziesz miała które miejsce, bo jak dla mnie jesteście już mistrzami, Lena.
Y, Ja się cieszę bardzo z finału. Jakie miejsce, to zobaczymy.
E, Maciej, dumni z siebie jesteście?
Bardzo.
I to jest najważniejsze. Jak długo się przygotowaliście do tego turnieju? FALKON Cup.
No, do tego turnieju na pewno poświęciliśmy dużo czasu na treningach. Yy, zależało nam, żeby jak najlepszy sukces tutaj odnieść i mamy już finał i się cieszymy.
E, Maciej, e, wyglądacie, że tak jakbyście trenowali już od dziecka, od samej kołyski. Znacie się naprawdę na wylot, idealnie współgrajecie ze sobą. Ile lat tańczycie?
No ja tańczę od pierwszej e, klasy podstawówki, więc już dziesięć lat będzie.
A Lena?
Ja od czwartej klasy podstawówki.
E, czy jest coś w łacinie w tych tańcach, które prezentowaliście? Coś, co jest e, waszym number one, numerem jeden, w którym jesteście najlepsi?
E, no osobiście ja lubię jive'a, jest to energiczny.
A Lena?
Ja jive'a tak bardzo nie lubię.
<laughs> Dobrze. <laughs> Niech tak będzie, ale moi drodzy, macie jakieś plany, powiedzmy sobie, na dłuższy okres czasu, rok, dwa, trzy.
Mistrz Polski.
Z Leną?
Tak jest.
Lena z Maciejem?
Chyba tak.
Leno, z czego wam życzyć? Ja bym powiedział krótko. E, dobrej, fajnej wydolności i fajnej kondycji, okej?
Dziękujemy, bardzo się przyda.
E, robicie to na takim poziomie, Maciej, że to, co robicie, ten piękny taniec, to od razu trzeba powiedzieć, e, to jest miłość waszego życia?
Tak jest. Robię to od dziecka i uwielbiam to.
E, pół żartem, pół serio, ale jesteście podenerwowani?
Troszeczkę tak.
Czy stres jest duży?
Mały, ale coś tam jest.
E, która dyscyplina sportu jest lepsza, tenis czy taniec sportowy?
E, taniec sportowy.
Zdecydowanie?
Zdecydowanie.
E, czy długo się przygotowywaliście? Jak tańczycie razem ze sobą? Powiedzcie o waszych treningach.
No, trenowaliśmy, była pewna kontuzja, ale mamy nadzieję, że dzisiaj to nie stanie na przeszkodzie i będzie dobrze.
Długo razem trenujecie?
E, długo, długo. Ile? Ze dwa lata?
Dwa lata, dwa lata.
Latynoamerykańskie to są te najlepsze tańce, w których jesteście najlepsi?
No tak.
A gdybyś zatańczył walca?
To też, to też dobrze.
Też da się radę?
Też damy radę.
Dobrze, słuchajcie, trzymamy kciuki i wasz występ o której godzinie?
O piętnastej.
Dobrze, trzymamy kciuki i mam nadzieję, że dojdziecie do finału.
Dziękujemy bardzo.
A czego się najbardziej obawiacie?
No, pomyłek konkurencji może.
A pomyłki się mogą zdarzyć?
Mogą się zdarzyć.
Oby się nie zdarzyły, okej?
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Taniec sportowy. Dwie córki twoje tańczą. Jak ojciec to przeżywa i jak na to patrzy? Co się dzieje w domu przed taką imprezą?
To jest, to jest nerwówka, to, jest, to są treningi. No, moja córka teraz była lekko zestresowana, bo doszła do finału. To był taniec po finale, więc czekamy na wyniki.
Z którą rozmawialiśmy, Leno.
Tak, z którą rozmawialiście, tak to jest. No i co to jest? To są emocje sportowe, to nie jest tylko artyst, to jest, jest dużo wyrzeczeń, fizyczność, no i piękno, które wychodzi z tego.
Nie jesteś trochę zazdrosny o to, że uprawiają inną dyscyplinę sportu? Ty uprawiałeś ręczną.
Uprawiałem ręczną, za, zachęcałem, zachęcałem, chciałem do jutrzenki, ale nie, nie żałuję niczego. To naprawdę jest bardzo fajna pasja, rozwija I uczy wiele, wiele rzeczy i rodziców, i dzieci, którzy tu trenują.
E, jesteś e, dumny i zadowolony z tej rywalizacji, z tej ambicji, którą one tutaj w sobie mają.
Odkrywam nowe karty charakteru moich córek. To jest w ogóle coś innego, ta ambicja. Nie wykazują tego w ciągu tygodnia, ale jak wchodzą na, na, na parkiet, to są zwierzęta. To już są zwierzęta par na parkiecie i, i ja cały czas nie mogę się nadziwić, że to moje córki.
E, jako płoczanin jesteś dumny, że takie zawody są tutaj. Płock, książęce miasto, wygląda pięknie dzięki Falcon.
Wygląda super na hali, jeszcze, jeszcze lepsze wrażenie. Wszyscy to tu przyjeżdżają, chwalą. Z każdą, z każdą edycją to się rozrasta, więc ja jestem bardzo zadowolony, że możemy tutaj w takiej scenerii to robić.
Gratulacje. Jak to wyglądało przed turniejem?
Ciężko było, przez cały tydzień była ostra praca, dużo zaangażowania wszystkich rodziców, nie tylko pana Tomasza, ale i wszystkich rodziców dzieci, wszystkich, którzy tutaj tak samo uczęszczą z, z grupy Falcon, też ciężko pracowały, żeby to wszystko się odbyło. Ogółem wszyscy, którzy przyjeżdżają, goście, tancerze wchodzą na halę, robią wielkie wow, bo widowisko jest naprawdę bardzo fajne, wszyscy są zadowoleni i nie spodziewali się takiego wow. Jak wchodzą i się patrzą, jest naprawdę super. Przybywajcie, zapraszamy na następne turnieje, które będzie organizował Falcon, bo na pewno jest warto, jest super, jest duże widowisko, jest duże show.
Kacper, jak oceniasz ten turniej? Jesteście najlepsi. E, rywalizacja była trudna.
Tak, to prawda, pary były bardzo mocne. Jesteśmy bardzo z siebie dumni, że udało nam się to osiągnąć, że wygraliśmy dzisiaj.
Zwycięstwo. E, Zuzia, e, komu dedykujecie to zwycięstwo? Jest coś taki?
Na pewno naszemu trenerowi, głównemu, panu Tomaszu Kadlakowi i naszym wszystkim innym trenerom, którzy nas wspierają i naszym przyjaciołom, bez których też by się to nie udało, bo zawsze kiedy jest źle, oni nam pomagają, więc dziękujemy wszystkim.
Ale rodzice też chyba się do tego dołączyli.
A rodzicom wiadomo, oczywiście też.
No rodzicom, szkoleniowcom naszym wszystkim, no i Tomaszowi Kadelakowi, naszemu głównemu trenerowi.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia. Trzymajcie się.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim sponsorom, podziękować Urzędowi Miasta, który był partnerem naszego wydarzenia, dzięki któremu panu prezydentowi, który objął honorowym patronatem nasz turniej, dzięki nim wszyscy uczestnicy, wszyscy sędziowie mogli zobaczyć tak piękny obiekt, czyli taniec, który był po prostu realizowany w tym przepięknym obiekcie.
Falcon Cup dwa tysiące dwadzieścia pięć to turniej międzynarodowy.
Turniej międzynarodowy, było ośmiu sędziów z Praktycznie ośmiu krajów europejskich. Przyjechały pary z zagranicy, plus też czołówka par polskich. E, mamy mistrzostwa akademickie, mamy Puchar Polski oraz turniej międzynarodowy.
Płock potrafi zorganizować zawody sportowe, ale to jest na najwyższym poziomie.
Tak, tak, tak. Wśród sędziów nawet były, są członkowie zarządu Polskiego Związku Tanecznego i byli pod wrażeniem naszej organizacji, byli pod wrażeniem e, scenografii, pod wrażeniem e, ilości uczestników i nieskromnie powiem, że jesteśmy typowani do organizacji Mistrzostw Polski, czyli absolutnie najwyższego poziomu w Polsce tanecznego.
Czego ci życzyć?
E, siły wytrwałości i myślę, że wy też z nami będziecie na szlakach sportu jeszcze nie raz. O.